Absolutnie zgadzam się z tym, co robi pan prezydent Andrzej Duda. Te krytyczne głosy, które co prawda nieliczne, ale jednak są, moim zdaniem są całkowicie nieuzasadnione. Myślę, że te krytyczne głosy, które słyszeliśmy, czy to są głosy polityków Platformy Obywatelskiej, czy wczoraj wieczorem słuchałem konferencji prasowej także i przedstawicieli partii lewicowych, one są po prostu nieuzasadnione. Otóż to nie chodzi o to, że pan prezydent Andrzej Duda jest <laughs> człowiekiem no niesłychanie sympatycznym, lubianym, ale chodzi po prostu o to, że jest to prawnik, jest to doktor prawa, jest nauczycielem akademickim na Uniwersytecie Jagiellońskim. Ale to nawet nie to jest najważniejsze. Jestem głęboko przekonany i to podkreślam z całą mocą, że ta jego decyzja jest decyzją ze wszech miar słuszną, trafną i jako człowiek, prawnik, a także osoba, która od lat zajmuje się prawem konstytucyjnym, mogę tylko podkreślić, że absolutnie, absolutnie się zgadzam i uważam tę decyzję za absolutnie trafną. Zacznijmy może po kolei. Po pierwsze, referendum, które będziemy mieli 6 września, było referendum po prostu zrobione od tak sobie przez pana prezydenta Komorowskiego. Jak słyszeliśmy ostatnio, pytania zostały wymyślone w nocy, bo chodziło o to, żeby zyskać głosy wyborców, którzy sympatyzowali z Pawłem Kukizem. Mam na myśli tutaj przede wszystkim jednomandatowe okręgi wyborcze, prawda? No, pozostałe dwa pytania, jedno z nich dotyczące spraw podatkowych, czy wreszcie trzecie pytanie, które no, także niewiele miało wspólnego z naszą rzeczywistością, po prostu były wymyślone sobie tak na poczekaniu, żeby zdobyć głosy wyborców. Natomiast tu, w tym przypadku, te pytania, na które mamy odpowiedzieć w następnym referendum 25 października, są zupełnie inne.
To są propozycje, to są pytania, które zadawali obywatele, zarówno w sprawie sześciolatków, zarówno w sprawie wieku emerytalnego czy lasów państwowych. Były to głosy nas, Polaków, wyborców, którzy zwracali się do Sejmu z prośbą o rozpisanie referendum. No ale Sejm, w którym Platforma Obywatelska ma większość, te pytania, jak wiadomo, odrzucił. Nie dziwi mnie zatem, że pan prezydent Andrzej Duda, realizując no, to, co powiedział w orędziu, mam na myśli jego słowa wygłoszone w dniu zaprzysiężenia 6 sierpnia, ale także to, co mówił wcześniej i to, co mówił kilka dni później, po prostu zwyczajnie realizuje. Tak, jest to prezydent w moim przekonaniu wszystkich Polaków i realizuje to, do czego zobowiązuje go konstytucja. Ma stać na straży konstytucji, ma reprezentować interes wszystkich Polaków i między innymi rezultatem realizacji tych zobowiązań konstytucyjnych jest to referendum, które proponuje 25 października w dniu wyborów. Tak, mamy prawo, my obywatele mamy prawo odpowiedzieć na te pytania, które z punktu widzenia interesu społecznego są niezwykle istotne, niezwykle ważne, bo dotyczą sześciolatków. Padł argument, że przecież nie każdy ma dziecko w wieku 6 lat. No i jest to argument dość żałosny i żenujący. Wszyscy mamy prawo wypowiadania się w tych kwestiach, które dotyczą całego społeczeństwa, które dotyczą nas wszystkich. Sprawa wieku emerytalnego. No już nie będę powtarzał znanych argumentów, ale jest to sprawa, która dotyczy także każdego z nas. Wiek emerytalny, możliwość skorzystania z przejścia na emeryturę po kilkudziesięciu latach ciężkiej pracy jest czymś zupełnie naturalnym i oczywistym. Wreszcie kwestia lasów państwowych. No mamy obecnie do czynienia ze zjawiskiem, jak to się <laughs> powiada, przynajmniej niektórzy powiadają, sprzedaży czy wysprzedaży rodowych sreber. Tak, to prawda. Lasy państwowe są naszym ostatnim wielkim skarbem narodowym i jakakolwiek próba prywatyzowania lasów jest po prostu dla mnie nie do przyjęcia. I nie zgadzam się z tymi argumentami, że przecież Platforma Obywatelska przewidywała możliwość zmiany konstytucji. Tam chodziło o ten zapis, że lasy nie mogą być prywatyzowane, chyba że wymaga tego interes publiczny. No i oczywiście zostawiono sobie furtkę, bo pojęcie interesu publicznego jest tak pojęciem niesłychanie szerokim, że wszystko można w to pojęcie włożyć. Więc powiadam, jestem pełen najwyższego uznania dla pana prezydenta Andrzeja Dudy, że podjął taką decyzję, że jest to decyzja zgodna z konstytucją, a przede wszystkim jest to decyzja zgodna z interesem nas, obywateli. Bardzo się cieszę, że <laughs> mogę na antenie Radia Maryi wypowiedzieć swój głos, bo powiadam, jestem dla ojców redaktorów pełen najwyższego uznania, że poruszacie i przekazujecie te kwestie, które z punktu widzenia interesu publicznego, interesu nas wszystkich obywateli są bardzo istotne, bardzo ważne. Więc wracając do pytania, powiadam, tak, jestem pełen uznania i uważam, że to, co zrobił prezydent Duda wczoraj, jest rezultatem, jest wynikiem, a przede wszystkim jest to działaniem w interesie nas wszystkich, w interesie wszystkich Polaków.